Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest kolejny odcinek, to jest z trybu skrzydłowy na Nuku. Mam nadzieję, że to będzie ten mecz, gdzie w końcu uda się wygrać, bo ostatnio na Vertigo był remis. Hello. Hello. Can you hear me? I don't know how to speak. <laughs> Very funny, man, very funny. You must click Alt.
Hello, Jesus.
Oh, very good. <laughs> To było dobre.
You hear me?
Ok. What?
You hear me?
Yeah. Where are you from?
Austria.
Okay. Świetnie. Zapomniałem podgłośnić MVP, bo szykowałem się już do kolejnego meczu. A nagrywam dzisiaj wszystko pod rząd. Nie wiem, ile się tego nagram. Zobaczymy. Ale co jest? Odwróciłem się od tego flesza. No to teraz im daliśmy. Ciu, ten zabił swojego. No i świetnie, mamy 3-0. Very good. Też on ma muzykę MVP, świetnie. Po trzy zgony tam mają. To mi się podoba. Poprosił, żebym mu dał pakę. Mam nadzieję, że on tego nie spieprzy. Aha. Opłacał się granacik. Sorry. Ja już przyzwyczajenie tak patrzę, ile mu zostało HP, nie? Dwa w jednym dostał. Z tego granatu. Dziwne. Chyba dostał.
Spanikowałem trochę. Dobra? Nic się nie dzieje. Pierwsza runda dla nich. Ten tam leci na całego. Aha, AWP. Druga runda pod rząd przegrana. Come on, coś mi ping. Dobra. Chyba spada. No otwieraj te drzwi. Te głowy tak trochę też czasami dziwnie siadają. Mam wrażenie, o nie, paka, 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 paka. <laughs> Jeszcze dostał przez to. Już nie zdążę, dobra. 98 w 2, 100 w 4. Cholera. Ale to tylko ten jeden był tam, a ten drugi siedział na spawnie swoim. Piękna pozycja dla snajpera, nie? Szkoda tego. P2000, jak ja już to widzę, to mam dosyć. Podejdę też tam. Mój ginie. Ale dobra, wygrywamy tą rundę, mamy szóstą rundę. No dobra, P2000 też, P250 też może być. Myślałem, że tam będzie Glock. No rzucaj to. Dobrze. Wspaniale. Mam nadzieję, że jego nie ma na swoim spawnie. A, dobra. Już 7 też na plecy. 7-3.
Aj. No już tam ginie. O, ty już tu. Chodź tu, chodź tu. Co teraz? Trzeba było go wcześniej załatwić jakoś. <laughs> 7-4, no kurde, dwie rundy tylko. Jeden typ ginie. Czyli drugi? <laughs> Nie ma tak łatwo. O, MK. No ostatnią może rundę sobie wezmę. Pięknie, 8-4 dla nas, 10 killi. Tak może być. To może być przegrana runda. Klacz 1 na 2. To już wyjdzie tym oknem na pewno. No ale już zszedł. O, 9-4. To była idealna ninja defuse. <laughs> Nic przez chwilę nie mówiłem, bo nie umiałem już. To trzeba było już wygrać. <sighs> Kurde. CS wykańcza ludzi. Czasami. 740 wygranych. Wspaniale. Dobrze, że przynajmniej te zwycięstwa się nie zresetowały. Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. A my widzimy się w następnych filmach. Siemka.